Cześć! W czasach, gdzie zarobki nie rosną wprost proporcjonalnie do inflacji, można, a wręcz trzeba szukać oszczędności. Na przykład montując instalację gazową w takiej Astrze K, która jest z 2019 roku i prawdopodobnie jest to pierwszy taki egzemplarz z takim konkretnym silnikiem już zamontowaną instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Prezentowany model to piąta generacja Astry. Obecnie produkowana jest szósta generacja i zaczynamy od razu od jednostki napędowej. W omawianym modelu mamy jednostkę z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem. Jest to silnik trzycylindrowy, który generuje moc 145 koni mechanicznych i uwierzcie mi, nie są to proste rzeczy. Poszukajcie inny warsztat, który podejmie się takiej realizacji. Przypuszczam, że po prostu go nie znajdziecie. Przed liftingiem w Astrach były silniki 1.4 o mocy odpowiednio 125 koni mechanicznych oraz 150, więc jest to nietypowa jednostka, a jeżeli chodzi o zamontowaną tutaj instalację gazową, jej podzespoły są poukrywane, widoczny jest jedynie elektrozawór, reduktor, wtryskiwacze, natomiast nie mam tutaj zastrzeżeń do estetyki zabudowy, ponieważ wszystko wygląda bardzo estetycznie. W 2017 roku Opel został przejęty przez Stellantisa, czyli połączenia grupy PSA wraz z Chryslerem. Co ciekawe, poprzedni właściciel, czyli General Motors, był właścicielem Opla przez prawie 90 lat. Jeżeli chodzi o miejsce, w którym klient będzie tankował gaz, jest to klapka wlewu benzyny. I co tu dużo mówić? Pełne złącze, zabudowane estetycznie, czyli najwygodniejsze rozwiązanie. Wystarczy przyłożyć pistolet, aby zatankować nasze ekologiczne, dwa razy tańsze paliwo. Przechodzimy zatem do tyłu pojazdu. Jeżeli chodzi o jego kwestie wizualne, mam wrażenie, że jest podobny do poprzedniej generacji, czyli Astry J. I zaglądamy do bagażnika, którego pojemność wynosi 540 litrów. Jak to na kombika, bagażnik całkiem przyzwoitych wymiarów, na pewno jakiś wózek czy zakupy codzienne bez problemu tutaj się nam zmieszczą. I pod podłogą bagażnika, które co ważne jest zupełnie płaska, nic nam nie odstaje, jest zabudowany zbiornik do tankowania gazu o całkowitej pojemności 55 litrów. W praktyce zatankujemy do niego około 44 litry gazu LPG.
Oprócz montażu instalacji gazowej zamontowaliśmy na życzenie klienta hak holowniczy, ponieważ w Automixie nie tylko zajmujemy się montażem instalacji gazowych, co prawda jest to nasza główna specjalizacja, natomiast oprócz tego zajmujemy się mechaniką samochodową, elektroniką, posiadamy pokaźną flotę samochodów zastępczych, stację okręgową kontroli pojazdów, stację benzynową i w zasadzie w naszym obiekcie załatwicie wszystko związane z waszymi czterema kółkami. Jeżeli chodzi o wygląd konkretnie tego modelu, zestawiając go z poprzednią generacją, jest bardziej kanciasty, dynamiczny, sportowy. Tak bym go w trzech słowach określił. Jedynie delikatnie zarysowane są nadkola, natomiast jest wiele przetłoczeń. Tymczasem zapraszam Was na krótki test na drodze, jak sprawuje się zamontowana tutaj instalacja gazowa. Samochód w momencie nagrywania tego materiału ma przejechane niespełna 86 tysięcy kilometrów, zatem pani Agnieszka, którą zresztą serdecznie pozdrawiamy, już od tej chwili będzie jeździła za połowę ceny oraz z naszą 5-letnią gwarancją. Astra, którą mamy dzisiaj na nagraniach, jest wyposażona w automatyczną skrzynię biegów. Jest to skrzynia bezstopniowa CVT i co ciekawe, jedziemy teraz 60 km na godzinę i samochód ma około 1500 obrotów, nawet niecałe, więc bardzo dobrze sobie radzi. Myślę, że to będzie bardzo ekonomiczny samochód, bo jeżeli chodzi o spalanie tego modelu, jak widziałem na portalach internetowych, to średnie spalanie w tym modelu wynosiło około 6 do 7 litrów, więc bardzo mało. A jeżeli chodzi o pobór gazu po zamontowaniu instalacji gazowej, ten samochód będzie pobierał około 90% gazu plus 10% benzyny w celu dotrysku, ponieważ mamy tutaj jednostkę z bezpośrednim wtryskiem benzyny. Jak się to będzie przekładać na liczby? Otóż około 6 litrów gazu plus około litr benzyny. Wszystko tak naprawdę będzie zależało od naszej jazdy. Jeżeli będziemy jeździć na autostradzie z większą prędkością, no to wiadomo, te wyniki spalania będą większe. A teraz trochę na temat wrażeń z jazdy. Miejsca jest na pewno sporo w tym samochodzie, zarówno nad głową, jak i na nogi. Jedzie mi się tym samochodem wygodnie, komfortowo. Jest klimatyzacja, są podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica.
System inforozrywki, przyciski multimedialne na kierownicy, więc tak naprawdę wszystko, co wystarczy nam do takiej komfortowej jazdy. A montując instalację gazową również będziemy pokonywać te kilometry o wiele taniej. Teraz sprawdzimy, jak samochód radzi sobie z przełączaniem się między paliwami. Jedziemy na naszym tanim paliwie. Przełączyliśmy na benzynę. Słyszałem tylko, jak elektrozawór się włączył i z tego już wiem, że jedziemy już na instalacji gazowej. Żadnej różnicy. Komfort jazdy identyczny, a jeździmy o wiele taniej. Dobrze, zatem teraz sprawdzimy, jak samochód się zbiera. Przypominam, jednostka trzycylindrowa 1.3, 145 koni i jak wciśniemy gaz, to tą moc tutaj czuć i już mamy stówkę. Więc mimo, że jest to silnik trzycylindrowy, pojemność nie jest porywająca, bo zaledwie 1,4 litra, no takie mamy trendy w Europie, to jak mu depniemy, to daje radę, że tak powiem. Opel Astra K, którą mieliśmy dzisiaj na nagraniach, to bardzo popularny samochód w Polsce. Natomiast mało ludzi wie o tym, że do silnika trzycylindrowego możemy zamontować instalację gazową i jeździć za pół darmo. I z tym Wam zostawiam. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić motywującą łapkę w górę. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.